Dzień dobry Państwu, nazywam się Marek Wierzbowski, jestem kierownikiem Katedry Prawa i Postępowania Administracyjnego Uniwersytetu Warszawskiego, profesorem, jednocześnie praktykującym radcą prawnym. Komentarz, który dzisiaj Państwu prezentuję, został przygotowany wspólnie z profesorem Romanem Hauserem z Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Komentarz jest komentarzem szczególnym. Dlaczegoż to? Po pierwsze, powstaje jako współpraca dwóch uczelni. Jako grono autorów występują przede wszystkim sędziowie Naczelnego Sądu Administracyjnego, profesorowie uczelni i praktykujący prawnicy. W każdym rozdziale u dołu mamy nazwiska autorów. W miejscu, które otworzyłem, mamy pana sędziego Drachala, prezesa Naczelnego Sądu Administracyjnego, mamy profesora Jacka Jagielskiego i mamy pana Gołaszewskiego, praktykującego radcę prawnego. Komentarz powstaje w chwili, kiedy Sejm kończy pracę nad nowelizacją ustawy Prawo o postępowaniu przed sądami administracyjnymi. Jest to bardzo ważna nowelizacja. Ona zmienia sytuację sądów administracyjnych, powinna w istotny sposób przyspieszyć postępowanie, powinna w istotny sposób zmienić rolę sądów, które uzyskują znacznie szersze prawo orzekania reformatoryjnego. Przy tak istotnej noweli właściwie dotychczasowe wydawnictwa na temat tego postępowania mają ograniczone już zastosowanie. Stąd też ten komentarz powinien znaleźć się w każdej kancelarii. A więc każdy problem jest oświetlony bardzo wszechstronnie, z trzech dziedzin, tak żeby ten komentarz mógł służyć zarówno sędziom, naukowcom, jak i przede wszystkim praktykom.